Dzień dobry, Matiz z salonu, kolejna część. Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym tylko krótka opowieść o tym, jak zdobyć taki kubek. 21 lutego 2025 roku na Facebooku Matiz z salonu, strona otwarta dla wszystkich, ukaże się pomiędzy 19 a 19:15 post, który będzie mówił, jak zdobyć taki kubek. Będzie to krzyżówka Jolka, będą podane wyrazy, które trzeba będzie w odpowiednie pola wstawić i literki zaznaczone kolorami utworzą rozwiązanie, hasło krzyżówki, które trzeba będzie pod tamtym postem facebookowym wpisać. Proszę Państwa, nie wpisujemy tutaj na YouTube, tylko wpisujemy tam na Facebooku. Serdecznie zapraszam. Aby wziąć udział w zdobyciu tego kubka, nie musisz być subskrybentem, nie musisz nic lajkować, po prostu być pierwszym lub drugim w pisaniu hasła, prawidłowego hasła na Facebooku. Serdecznie zapraszam. Z wygranymi, czyli pierwszą i drugą osobą, będę kontaktował się na priv, będę potrzebował numer komórkowy telefonu, e-mail oraz adres paczkomatu, bo tylko wysyłam paczkomatem, nie innymi metodami, tylko paczkomat, proszę Państwa, także jeśli nie możesz tego zrobić, odebrać w paczkomacie, niestety nie będę mógł inaczej wysłać. No i to by było wszystko, proszę Państwa, serdecznie zapraszam. Oto jest taki kubeczek. Edycja 2025. Trzymajcie się, hej.